I nie patrz się na gwiazdy, ziom, jak szukasz swojej drogi, no bo to bycie normalnym cię czyni wyjątkowym.
Siema, jestem Szósty, a dziś pogadamy o ostatnim update'cie, który miał miejsce w Pokemon Go, a mianowicie o linijkach nowego kodu, które zostały dodane, a jeszcze bardziej precyzując o kamieniach ewolucji, jakie Pokemony będą mogły dzięki nim ewoluować, jak je zdobyć, kiedy zostaną dodane. Właśnie o tym dzisiaj sobie pogadamy. Uwaga! Małe ogłoszenie od Mietka jeszcze. Kto chce jutro ze mną i z Mietkiem iść na kepsika, zostawia łapkę w górę oraz komentarz. Kto się może nie skusić na kepsa, co? <laughs>
Hey, mama, how's it going? Can see your body moving. Don't leave the party
O co dokładnie chodzi z tymi kamieniami? I jakiś czas temu omawiałem dla was nowości z patcha, który miał miejsce w Pokemon Go. Znalazły się tam rzeczy związane z kamieniami ewolucji. No i właśnie, lecimy od razu z tematem, bo nie ma co przedłużać. Jak działają te kamienie? Po prostu dzięki nim możemy ewoluować Pokemony w ich, w ich dalsze wersje, tak w wielkim skrócie. Spójrzcie sami, jakie kamienie zostały dodane oraz jak to ogólnie wygląda. Teraz lecimy po kolei. Sunstone, czyli pierwszy item, który widzicie dokładnie tutaj. Jest on potrzebny do ewolucji z Glooma w Bellossom, czyli w Bellę popularną. Akurat tego Pokemona bardzo lubię, więc fajnie byłoby zdobyć taki przedmiot do ewolucji, jednak jak te przedmioty będzie można zdobyć? Najprawdopodobniej troszeczkę później, także oglądajcie. Kolejny przedmiot, który widzimy, to jest oczywiście Dragon Scale. Dzięki niemu możemy ewoluować Cindrę w Kingdrę. Akurat Kinderka będzie jednym z mocniejszych Pokemonów wodnych drugiej generacji, więc też fajnie byłoby ją zdobyć, jednak to nie będzie takie łatwe moim zdaniem. Następnie King's Rock. Tutaj mamy aż dwie opcje ewolucji, to jest naprawdę ciekawe. Z Poliego w Politoeda lub z Slowpoke'a w Slowkinga. Tutaj już kwestia tego, którego Pokemona chcemy ulepszyć i którego tak naprawdę bardziej lubimy. Ja wybrałbym chyba Slowpoke'a i jego ewolucję w Slowkinga. A wy? Metal Coast. Tutaj również dwie opcje. Ewolucja Onixa w Stelixa lub Scythera w Scizora. Chyba dwie najciekawsze i najbardziej wyczekiwane przeze mnie ewolucje. Oraz ostatni przedmiot Upgrade. Dzięki niemu można ewoluować Porygona w Porygona dwa. Mnie to jakoś nie jara, mimo że Porygon drugi będzie naprawdę mega mocnym Pokemonem, to jakoś za nim nie przepadam, nie wiem jak wy. Okej, wiecie już, jakie Pokemony zyskają dzięki temu, że zostały dodane kamienie? Oczywiście ich linijki kodu. Teraz jeszcze dwie kwestie. Kiedy kamienie zostaną dodane oraz jak je zdobyć tak naprawdę.
Powiem totalnie szczerze, bo nie mam zamiaru owijać w bawełnę. Data przewidzenia dodania tych itemów jest niesamowicie, niesamowicie ciężka. Jedynie co możemy wywnioskować, to że raczej, podkreślam, raczej nie ujrzymy ich za szybko, ponieważ dzięki tym itemom moglibyśmy ewoluować aż siedem Pokemonów, a to moim zdaniem o wiele za dużo i za wiele Pokemonów z drugiej generacji byłoby dopuszczonych do gry naraz. Chodzi mi tutaj o to, że Niantic będzie powolutku, powolutku dawkował nam nowe Pokemony, jednego Pokemona, później drugi Pokemon, ale siedem naraz? Tak jak mówię, moim zdaniem to jest za dużo i owe kamienie zostaną pewnie dodane najwcześniej, może w marcu, może w kwietniu, podczas gdy zrobi się troszeczkę cieplej i to oczywiście zachęci poketrenerów do łapania Pokemonów oraz wrócenia ogólnie do gry i tak dalej. Jednak to tylko moja teoria i moje zdanie. Oczywiście chciałbym, żeby zostały dodane jak najszybciej, jednak wiadomo jak to jest, pewnie no, będziemy musieli na nie jeszcze troszeczkę poczekać. Ile? To jest naprawdę mega ciężkie pytanie. I kolejne mega ogromnie ciężkie pytanie, które zadaje sobie wiele osób i spróbuję na nie odpowiedzieć ja. Jak zdobyć, a właściwie jak będzie można zdobyć takie itemy? W Pokemon Go mamy aktualnie tylko dwa sposoby, dzięki którym możemy uzyskać itemy. Po pierwsze, z kręcenia Pokestopów. Zawsze coś tam sobie dostaniemy, czy to Pokebola, czy Malinkę, cokolwiek, wiadomo o co chodzi. I po drugie, poprzez kupno w sklepie. To są takie dwie jedyne opcje, które, cóż, no, pozwalają nam na zdobycie jakichkolwiek itemów. E, która opcja według mnie jest bardziej prawdopodobna? Niestety, muszę to powiedzieć z wielkim bólem serca, ta druga, czyli możliwość kupna w sklepie. Patrząc na to, co robiło Niantic wcześniej, czyli do tej pory, wcale nie zdziwię się, jeżeli zrobią skok na hajs i wprowadzą kamienie ewolucji do sklepu na przykład za tysiąc Pokecoinsów. No, to byłoby straszne i oby tak nie było, oby to się nie stało, bo będę naprawdę mega totalnie zły na Niantic i to będzie po prostu dramat. Ogólnie wiecie, po prostu zawiódłbym się, bo już wolałbym nawet dostać tej temy z Pokestopu z minimalną szansą dropu, wiecie, musicie pokręcić milion, kurczę, Pokestopu, żeby dostać jeden kamień, ale wprowadzanie tego do sklepu, serio, Niantic, nie róbcie tego, bo to będzie po prostu naprawdę dramat i każdy, kto sobie będzie miał pieniądze, po prostu będzie mógł sobie iść, kupić ten kamień i już ma super, mega mocnego Pokemona. A nie o to w tej grze chodzi, to nie jest pay to win i nie tak powinno się grać. Więc Niantic w tej kwestii, według mnie przynajmniej, będzie musiał coś wymyśleć, bo tak, dostanie tego z Pokestopa moim zdaniem jest za łatwe, kupowanie tego za Pokecoinsy jest po prostu chamstwem, więc w jaką stronę pójdzie Niantic? Trudno jest to naprawdę określić, nic na ten temat też nie było mówione, to są tylko spekulacje moje oraz innych ludzi, więc zobaczymy jak to będzie, jak w końcu te kamienie zostaną wprowadzone. Tymczasem trzymajcie się, cześć!
Już unikam z moim Bogiem gadek. Zostawiam reszcie pomocnika, sam już bronię marzeń. Wara od moich wartości i mej ekipy także. Sława nie zrobi mnie gorszym, nie ma różnicy dla mnie. Kasa w roli dozorcy to nie są mity żadne. Chcę swobody, dorośnij, pierdolę lichy transfer. Chcę wyniki w rap grze i pierdolę kwestie lat. Pierdolę.